Hej, Crane, jesteś tam?
Gdzieś jest na pewno.
Zamknij się, Tolga, namieszasz mu w głowie.
A, to znowu wy. Co tam?
Mamy nowy plan. Jest genialny.
Czekamy przy tunelu kolejowym.
Nieopodal bramy w murze. Znajdź nas.
Wszyscy widzieliśmy, że matka przyjęła cię w szeregi posłusznych, więc my też przyjmujemy cię do naszej społeczności. Jesteś teraz mile widziany wśród dzieci słońca.
Dzięki, Jazir. Lena!
Kyle? Czemu się z nami nie kontaktowałeś?
Lena, słuchaj uważnie, póki to cholerstwo działa. Wiem, co tu jest grane. Mają tu coś znacznie lepszego niż antyzyna. Dobre wieści, że podzielą się tym ze mną. Złe, że muszę to sam znaleźć. Wiem, że kończy nam się czas, ale nie mogę się jeszcze poddać. To nasza największa szansa.
Rozumiem, Kyle, ale proszę, proszę, pośpiesz się. Skończyła nam się już antyzyna.
Tym bardziej musi się udać. Trzymaj za mnie kciuki.
A więc to było w środku. Fajne. Miłej zabawy, mały.
Dzięki, panie Crane. Teraz mamusia wróci, żeby się ze mną pobawić. Przywitaj się z panem Crane'em, misiu.
Jazir, mam dla ciebie prezent.
Niewiarygodne! Znalazłeś ją!
Trochę się narobiłem. Powiedz mi, skoro była dla ciebie taka ważna, czemu pozwoliłeś Adamowi ją zabrać?
To długa historia i raczej nie jestem z niej dumny. Powiedzmy, że pewnego dnia byłem nieostrożny, ale teraz ją odzyskałem. Dzięki.
Daj spokój, nie wykpisz się tak łatwo. Co się stało?
Wolałbym o tym nie mówić.
Nie mogło być aż tak źle. Co to było? Czyżby nieudany zakład? A może poszło o kobietę?
Ech, o kobietę i kurczaka.
Kurczaka?
To było pięć lat temu. Matki Ezgi nie było już od półtora roku i ja poczułem się samotny. A w mieście mieszkała pewna wdowa. Lubiła kurczaki.
Ale że w sensie pieczone.
Nie, trzymała je w domu jak kota, a Adam miał wyjątkowego koguta i słabość do kart.
Chwila, Jazir, chcesz powiedzieć, że postawiłeś szablę swojego dziadka przeciwko kurczakowi?
Jak pamiętasz, mówiłem, że nie jestem z tego dumny.
No i? Co było z tą wdową?
A jak ci się wydaje? Adam miał koguta i wygrał szablę mojego dziadka. Wdowa wyszła za niego.
To chyba Dal. Miliarder, który zginął, bo miał fajne buty.
Pomocy! Gokan, pomocy! Gdzie jesteś? Nic nie widzę! Pomocy! Jest tu kto?
Cześć, mały, co tu się dzieje?
Proszę mi pomóc! Wpadłem do dziury, a mój brat zwiał!
Gdzie są twoi rodzice?
Nie żyją! Boję się, proszę pana! Tu coś ze mną jest!
Gdzie jesteś?
W magazynie, przy tamie! Pomoże mi pan? Proszę mi pomóc, proszę!
Trzymaj się, mały, już idę.
Fatin, Tolga, jestem koło tunelu. Gdzie się chowacie?
Serio, Crane? Czy to nie oczywiste?
No i kto mu miesza w głowie, Fatin?
Wysil trochę mózgownicę, Crane.
Brawo! Udało ci się!
Pewnie już zapomniałeś o naszym sekretnym projekcie, co?
Próbujemy go wprowadzić w życie.
Twój umysł może nie być w stanie pojąć naszego geniuszu.
A rezultat możecie przyprawić o atak serca.
Kiedy już skończymy oczywiście. Do tego potrzebujemy trochę śmieci, złomu, skrawków
I taśmy.
i gwoździ. Zapamiętasz to?
Lepiej sobie zapisz.
Albo lepiej narysuj kredkami.
E, aha, i weź ten licznik Geigera na wypadek promieniowania. Nie musisz nam dziękować.
Promieniowania? Jakiego promieniowania?
Wojsko mogło zostawić jakąś niespodziankę. Fatin objaśni.
Wyluzuj, Crane. Nasłuchuj klikania i wróć do nas z tymi rzeczami. Masz wszystko? Chyba nie doceniliśmy cię.
Na pewno go nie przeceniliśmy.
Sprawdźcie, chłopaki, wszystko jest. A więc, co to za nowy plan?
To wciąż tajemnica, wybacz.
Odezwiemy się.
Ty się odezwiesz, Tolga. Ja będę zajęty pracą.
Crane, tu Fatin. Potrzebujemy paliwa. Poszukaj go w obszarze kwarantanny. Wiesz, co znaczy kwarantanna.
Nie używaj takich długich słów, Fatin. Crane, szukaj pod murem.
I wracaj szybko, jeżeli chcesz zobaczyć coś wspaniałego.
Znalazłeś? Doskonale.
Cała przyjemność po mojej stronie, jak zwykle. Co teraz?
Teraz daj nam pracować.
W spokoju. Pa!
Ale nie pozwól, żeby błyskotki odwróciły twoją uwagę. Pewnie jeszcze nam się przydasz.
Oficjalnie zapraszamy cię,
Na premierę naszego sekretnego projektu.
ale musisz przyjść szybko.
I przynieść przewód paliwowy z samolotu. Obowiązkowo.
Bez tego nic z projektu. Pośpiesz się.
Nie będziemy czekać wiecznie.
Nie walnąłem go! To nieprawda, no to, to stek bzdur! Nie walnąłem go, nie i tyle! O, cześć, Crane.
Panie Crane, mama i tata czasem się kłócą, ale odkąd tu jesteśmy, to już nie tak bardzo jak kiedyś. Dzięki.
Ojej, pan Crane tu jest! Pobawi się pan czasem z nami?
Jeszcze jeden krok, a rozwalę ci twój pieprzony łeb. Wypatroszę cię, skurwy!
O nie! Tego potrzebowaliście, tak?
Dzięki! A teraz przygotuj swój wątły umysł, Crane.
Zaraz poznasz nasz plan.
I mózg ci się zagotuje.
Dobra, chłopaki, mówcie.
Bądź gotów?
Na objawienie.
Zrobiliśmy wagon rakietowy.
Lokorakietę.
Turbopociąg.
Odrzutowy pojazd szynowy.
Mamy trzy miejsca.
Przebijemy się przez barykadę w tunelu.
Na drugą stronę.
I zabieramy cię ze sobą.
Chcecie użyć pociągu. Jako tarana. I jednocześnie siedząc w środku. Serio?
Perfekcyjny plan.
Daj spokój, Fatin. Mówiłem ci, że nie zdoła objąć umysłem naszego geniuszu.
No jasne. Co może pójść nie tak?
Ach, spójrz na nasze dzieło, małpiszonie, i zapłacz, ponieważ nie będziesz miał kolejnej szansy.
Tak właśnie, nie będziesz.
Wiem o tym, ponieważ nie macie szans na przeżycie.
Człowieku małej wiary.
I o małym rozumku.
Ach, trzymaj, to narzędzie deszyfrujące. Nam się już nie przyda.
Dzięki lokalizatorowi możesz znaleźć skrzynie, które wyrzucaliśmy z samolotu. A tym ustrojstwem nawet taki tłumok jak ty da radę je otworzyć.
W środku znajdziesz niezbite dowody naszego geniuszu, jeśli zdołasz je pojąć, co jest wątpliwe.
Bywaj, Crane! I pamiętaj, kiedy pada, pod dachem nadal jest sucho.
Gotów, Tolga? Trzy!
Dwa!
Jeden!
Zapłon!
Kurde. Fatin! Tolga! Odbiór, wszystko dobrze? Hej! Jezu. Spoczywajcie w pokoju, chłopaki.